Ty siedzisz i możesz gadać, a nadej mi tego kołocza.
Wy się radzi, że, że to umiem.
A i co mi nie powiesz, nie chcę tego kołocza.
Co robią aktorzy na próbie?
Jedzą.
Powtórzcie to z tym kołoczem, bo teraz miało być, ko- bo ona mi go do... Za chwilę mi możesz powiedzieć, że mi możesz dać tego kołocza. To było teraz, że ja ci miała dać kołocza.
No, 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 nie, nie. No dobrze, powiedz mi, co to z tym kulikiem. Magda. Ada, Ada, przynieś mi tego kołocza,
Jest ciasto, tak?
Mhm.
Bo ja już wyjaśnię tą sytuację tutaj zaistniałą. Otóż zawsze nasz jeden z aktorów, Bartłomiej Garus, wyjada nam całe ciasto, więc trzeba się po prostu kitrać po kątach.
Bartek, a kaj masz ten kołocz?
Nie mów, nie dali mi go. A się nie będzie kołocza, będzie ciasto.
Jakie?
Nie wiem właśnie, jakie niespodzianka.
Są różne opcje do wyboru. Różne ciasta, wytrawne, wegetariańskie, słuchajcie.
Przygotowania ciastka do spektaklu na zielony spektakl Teatru Polska. Uuu, jak daje to musztardą.
Był pomysłodawcą tego.
Łukasz, tak? Mam pytanie, czego byłeś pomysłodawcą?
E, prezentu dla mojego brata. E, scenicznego i prywatnego.
Kochasz go
Bardzo go kocham, dlatego dostanie prezent.
Ciasto przywiozła siostra!
Wszystkiego najlepszego!
Kreple! Czekaj, niespodzianka.
Dziękuję. Dzień dobry. Budyń ja piekłam dla was, kosztujcie.
Jak tam ciasteczko?
Przepyszne.
Rolling Stonesi! Kreple swojskie!
No, dzięki.
Dla Rolling Stonesów.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Idziemy dalej częstować. Paulinka, weź sobie.
Włożyć, dziękuję.
Ty nie, po jednym jest.
Chodźcie, Starko, ja wam to pokażę.
Nie chcesz kołocza?
Nie chcę.
Masz kołocz. Ja też chcę widzieć.
Wezmę zaraz.
Proszę.
Ja po kreplu.
Tak, swojski. Świeżo pieczony.
Ej,
Marcinku, to jest, ja nie wiem.
Masterchef.
Ej, ale jest rozpuszczalną?
Jest.
Kaj.
Będziemy kit ze ścian obgryzać. Chcę, żebyś skończyła tak jak to poroka Milka.
Najważniejsze no to, co by było co zeżreć.